Kiedy bioterroryści światem sterowali ludzi w domach, pozamykali szpitale, zamykali ludzie, z braku dostępu do opieki medycznej umierali. Z Stanów Zjednoczonych oficjalne wieści dochodziły, że większość podłączonych do respiratorów ludzi umiera. W Polsce rząd zaczął szybko zabójcze respiratory kupować. Pan Jerzy O. do akcji się podłączył i oficjalnie powiedział: podjęliśmy decyzję, że część pieniędzy z poprzedniego finału zostanie przeznaczona na pomoc w walce z COVID dziewiętnaście. Mieliśmy do tego akceptację społeczną i dzięki temu udało nam się kupić maseczki ochronne i respiratory. Stało się to, czego się można było spodziewać. Ponad sześćdziesiąt sześć procent pacjentów z koronawirusem, którzy wymagają podłączenia pod respirator, umiera. Wynika z raportu śmiertelności opublikowanego przez Polskie Towarzystwo Epidemiologów i Lekarzy Chorób Zakaźnych.